Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: modląc się, nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Oni myślą, że przez wzgląd na swe wielomówstwo będą wysłuchani. Nie bądźcie podobni do nich, albowiem wie Ojciec wasz, czego wam potrzeba, zanim jeszcze go poprosicie. Wy zatem tak się módlcie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech się święci Twoje imię. Niech przyjdzie Twoje królestwo. Niech Twoja wola się spełnia na ziemi, tak jak w niebie. Naszego chleba powszedniego daj nam dzisiaj i przebacz nam nasze winy, tak jak i my przebaczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zachowaj od złego. Jeśli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom, Ojciec wasz nie przebaczy wam także waszych przewinień. Oto słowo Pańskie.
Przyjdź, Duchu Święty, abyśmy miłowali Chrystusa umęczonego, ukrzyżowanego, który uczy nas modlić się. Przyjdź, Duchu Święty, abyśmy modlili się i przebaczali i żyli prawdziwym życiem w Bogu. Maria, Maria, Malasha, Hanachenu, Hebachalache. W Księdze Izajasza jest wypowiedź samego Boga, który mówi do niego, do tego proroka i również do wszystkich, którzy słuchają Boga, słuchając proroka. Tak mówi Pan Bóg, podobnie jak ulewa i śnieg spadają z nieba i tam nie powracają, dopóki nie nawodnią ziemi i nie użyźnią jej i nie zapewnią urodzaju.
Czyli deszcz, śnieg spadający z nieba są po to, aby nawodnić ziemię, aby ją użyźnić, aby był urodzaj. Gdy nie ma deszczu, nie ma śniegu, nie ma urodzaju, a więc nie ma owoców, nie ma plonu, nie ma pokarmu. To wszystko spada z nieba, z góry. Życiodajne ulewy są potrzebne. Mówimy często, że jest susza, że brakuje opadów, że ziemia nie będzie wydawać takich plonów z powodu tego. To odnosi się nie tylko do spraw natury, ale także do spraw głębszych, duchowych, bo dalej mówi Pan, tak iż wydaje nasienie dla siewcy i chleb dla jedzącego. Tak słowo, które wychodzi z ust moich, nie wraca do mnie bezowocnie. Czyli dzięki deszczowi, wodzie jest nasienie dla siewcy i chleb dla jedzącego. Ile pożytku, ile dobra. Siewca cieszy się, że jest plon, a głodny, że może zjeść chleb. Ale tutaj też chodzi właśnie o to, że z ust Pana pochodzi duchowa ulewa, duchowy śnieg, czyli Duch Święty, który zstępuje na ludzkie serca, na ziemię ludzkich dusz, jak woda niebieska z nieba, aby nawodnić duszę, aby ją użyźnić, aby dusza miała duchowy urodzaj, wydała plon. Więc Słowo Boże jest właśnie tym duchowym deszczem. Słowo, które pochodzi z ust Pana. Jego przenajświętsze usta mówią do nas, a my słuchajmy. Kiedy słuchamy, będziemy owocować, będziemy nawodnieni, użyźnieni. I Pan dalej mówi, nie wraca do mnie bezowocnie to słowo, podobnie właśnie jak deszcz, który nawadnia ziemię, powoduje urodzaj, zanim wpierw nie dokona tego, co chciałem. A więc wystarczy słuchanie w skupieniu i z miłością, w milczeniu, dobra wola, aby to słowo we mnie działało, słowo Boga, aby to słowo czyniło we mnie to, co Bóg chce. Więc tak niewiele potrzeba, żeby były wspaniałe owoce. Słucham, pragnę tego, co to Słowo Boże mi objawia, wyjaśnia i staram się oczywiście to wypełniać. Więc to Słowo Boże podobnie właśnie w nas będzie przynosiło owoce jak woda, która użyźnia ziemię.
I ziemia wydaje owoce. Dzieje się to wszystko, co Bóg chce. Bóg mówi, jeżeli wpierw nie dokona tego, co chciałem i nie spełni pomyślnie swego posłannictwa. Czyli wola Boga jest taka, żeby Jego słowo działające w sercach ludzi, które przyjmują, które wysłuchują, spełniło pomyślnie swoje zadanie, swoje posłannictwo. Czyli żeby ludzie odpowiedzieli na słuchanie Boga. To słowo ich tak porusza, umacnia, zachęca do tego, aby owocować, aby przynosić trwały owoc, tak jak Pan Jezus powiedział, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby wszystko dał wam Ojciec, o cokolwiek go poprosicie, w imię moje.